Hej, witam Was na moim kanale po krótkiej przerwie. Na początku chciałabym bardzo podziękować tym osobom, które w ostatnim miesiącu zasubskrybowały mój kanał. Jest ich niewiele i ja to rozumiem, ponieważ nie nagrywam zbyt dużo filmików na YouTube, ale mimo wszystko bardzo, bardzo dziękuję, ponieważ za każdym razem, gdy wchodzę i widzę, że ktoś przybył na mój kanał, to po prostu mój dzień staje się lepszy i jest to motywacja do dalszego nagrywania moich filmików. Także dziękuję bardzo. Ok, żeby nie przedłużać, przychodzę do Was z faktami na temat studiowania w Szwecji. I są to takie fakty raczej bardziej pozytywne. Do tych negatywnych może przyszłabym kiedy indziej. Po prostu skupmy się teraz na tych pozytywnych aspektach. Relacja nauczyciel-uczeń może zaskoczyć każdego Polaka, który tu przyjdzie studiować. Wielu nauczycieli, profesorów, nawet tych na wysokim stanowisku, jest bardzo młodych. My jako uczniowie zwracamy się do nauczycieli, profesorów po imieniu, a oni natomiast traktują wszystkich jak równych sobie. Język angielski jest językiem wyjątkowo ważnym i uczelnie wymagają go od uczniów na poziomie w większości B2. Taki poziom zazwyczaj nie jest trudny do osiągnięcia, ponieważ można go osiągnąć poprzez wieloletnie nauczanie w szkołach poprzednich. I taka na przykład ja z maturą z angielskiego rozszerzoną spokojnie w B2 się podpięłam. Angielski jest ważny dlatego, ponieważ większość książek, źródeł, artykułów po prostu nie jest przetłumaczonych na język szwedzki. Każdy uczeń dostaje stypendium od państwa comiesięczne. Jest to kwota w wysokości, na polskie przeliczenie to będzie około 1000 zł. Oczywiście zależy to wszystko od przypadku, ale no waha się to zazwyczaj w okolicy 1000 zł. W Szwecji niestety te pieniądze na życie nie starczą, ponieważ 1000 zł tutaj starczy, no powiedzmy na wynajęcie mieszkania, nie, wynajęcie pokoju na spółkę z partnerem, ale pokoju. I to w Sztokholmie, nie wiem jak w innych miastach jest, ale w Sztokholmie tak. Plus dla wszystkich ekstrawertyków. Zajęcia na szwedzkich uczelniach w dużej mierze opierają się na zajęciach w grupach oraz w parach. Ja tam wolę nudne wykłady. Rok szkolny w Szwecji zaczyna się końcem sierpnia, a kończy początkiem czerwca. W Szwecji oprócz programów takich typowych, na przykład trzyletnich licencjackich, jest możliwość podzielenia takiego programu na tak zwane kursy, dzięki którym można przerwać semestr i powiedzmy wrócić do niego po na przykład roku przerwy, nie tracąc wcześniejszych semestrów na tym. W Polsce wydaje mi się, że Nie istnieje coś takiego. Z reguły jeśli przerwiesz semestr, to musisz zaczynać studia od nowa, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę. Jeśli brakuje Ci kompetencji, by dostać się na wymarzony kierunek studiów, to nic straconego, ponieważ w Szwecji istnieją szkoły oferujące kursy z przeróżnych przedmiotów. Jeden kurs trwa miesiąc, można go zrobić na dystans, jest całkowicie bezpłatny. Także jeśli na przykład brakuje Ci jednego poziomu więcej matematyki na Twój wymarzony kierunek studiów, to wtedy idziesz, robisz tą matematykę na tym kursie, po miesiącu zdobywasz kompetencje. Okej, to będzie taka moja opinia, ale wydaje mi się, że dostać się na studia w Szwecji jest dużo łatwiejsze niż w Polsce. Ja wiem, że nie powinnam wypowiadać się na temat uniwersytetów w Polsce, ponieważ nigdy w Polsce nie studiowałam. Natomiast swego czasu interesowałam się punktacją, ponieważ chciałam dostać się na japonistykę w Polsce. I z tego, co kojarzę, to ta punktacja była na poziomie studiów prawniczych, albo nawet wyżej. Także dla mnie był to poziom nieosiągalny, ponieważ ja prymusem nigdy w szkole nie byłam. No i było to takie bardziej nieosiągalne marzenie, ta japonistyka. Natomiast jak przyjechałam do Szwecji, to jedynym wymaganiem, by dostać się na japonistykę, była znajomość angielskiego oraz szwedzkiego. Angielski już miałam, a szwedzki właśnie osiągnęłam dzięki tym kursom, o których wspomniałam w wcześniejszym podpunkcie. Także w porównaniu do polskich kryteriów to było wyjątkowo łatwe. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy filmik. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i mam nadzieję, że zostawicie po sobie jakiś ślad. Zachęcam Was bardzo, bardzo serdecznie do subskrybowania. Za kilkanaście dni jadę na Sycylię do Włoch i jestem podekscytowana. Mam nadzieję, że będziecie ze mną, bo będę nagrywać. No i zobaczymy się niedługo.